Jakie wystosowali Młodzi Razem oraz młodzieżówki wielu partii krajów nordyckich na temat konsekwentnego wsparcia dla Ukrainy. Trzy lata temu, dokładnie w dzień rozpoczęcia pełnoskalowej agresji Rosji na Ukrainę, gościliśmy tutaj w Sejmie przedstawicieli Socjalnego Ruchu z Ukrainy, młodej lewicowej partii, z którą chcieliśmy wystąpić na konferencji dotyczącej anulowania ukraińskiego długu. I okazało się, że byli tutaj z nami wtedy, kiedy Rosja napadła ich kraj. Chwilę później dołączyli nasi, do nas nasi fińscy przyjaciele, którzy tak samo jak my tutaj w Polsce doskonale rozumieli zagrożenie ze strony Rosji i wspólnie, konsekwentnie do dzisiejszego dnia Partia Razem i nasi nordyccy przyjaciele upominamy się o militarne, ekonomiczne wsparcie dla Ukrainy i mówimy jednoznacznie, że w interesie Europy jest niepodległa i suwerenna Ukraina, co szczególnie ważne jest dzisiaj, kiedy Donald Trump zdaje się przyjmować retorykę i pozycję Putina, a polska prawica nagle zaczyna mówić zupełnie inne rzeczy niż wcześniej i, i bliżej im jest ewidentnie do tej nieco już oszalałej amerykańskiej i europejskiej prawicy niż do tego, co mówił chociażby Lech Kaczyński. Więc my stoimy konsekwentnie tam, gdzie staliśmy i dowodem tego jest to właśnie stanowisko, jakie, jakie Młodzi Razem wraz z, z przyjaciółmi z północy Europy przyjęli. Oddaję głos Julii Dulas i Stanisławowi, Stanisławowi Kostulskiemu z Młodych Razem.
Stanisław Kostulski, współprzewodniczący Młodych Razem. W trzecią rocznicę pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę przedstawiliśmy stanowisko, które wypracowaliśmy wspólnie z młodzieżówkami z Finlandii, Szwecji, Norwegii i Islandii. Potępiamy w nim ostatnie plany administracji Donalda Trumpa układania się z Władimirem Putinem ponad głowami Ukraińców i ponad głowami najważniejszych partnerów Ukrainy, czyli Europy. Uważamy, że nie jesteśmy w stanie zagwarantować bezpieczeństwa ani Ukrainie, ani naszemu regionowi w momencie, kiedy Ukraina nie jest pełnoprawnym, nie jest podmiotowym przedstawicielem przy negocjacjach pokojowych. Nie zgadzamy się na to, żeby przehandlowywać suwerenność i gwarancję bezpieczeństwa naszego regionu za warte miliony dolarów i miliardy dolarów złoża rzadkich metali w Ukrainie. Nie zgadzamy się, żeby przejmowały je międzynarodowe korporacje ani technooligarchowie. Uważamy, że to są dobra naturalne Ukrainy i powinny one należeć do, do Ukraińców, do Ukrainek. Nie zgadzamy się i uważamy, że Oddanie tych cennych minerałów będzie opóźniało tak ważną dla nas odbudowę Ukrainy po wojnie. Nie będzie ani, odbudow- ani skutecznej odbudowy Ukrainy, ani powrotu ukraińskich uchodźców do domu, jeśli ograbimy Ukrainę z jej naturalnych złóż. I także w naszym stanowisku podtrzymujemy postulat umorzenia międzynarodowego długu Ukrainy, o którym jako partia Razem i jako Młodzi Razem mówimy od, od ponad trzech lat. Więcej o naszej współpracy powie Julia Dulas, która jest członkinią Zarządu Krajowego Młodych Razem i jest odpowiedzialna za e, relacje z naszymi partnerami zagranicznymi.
Jak napisaliśmy w oświadczeniu, nie da się osiągnąć pokoju, jeśli Ukraina zostanie zrównana do roli pionka. Ważne jest, żebyśmy teraz wszyscy zjednoczyli się w walce i w propagowaniu pokoju w Ukrainie, gdzie miejsce Ukrainy i Europy jest przy tym stole negocjacyjnym. I tutaj zgadzamy się z naszymi partnerami w stu procentach. Nie będzie tego pokoju, jeżeli Ukraina i Europa, która jest tak bardzo ym, doświadczona y, i dotknięta tym konfliktem, nie, po prostu nie, nie, <laughs> nie osiągniemy tego pokoju. Y, ważna jest dla nas współpraca z naszymi partnerami i też jednocześnie z naszymi Ukra- partnerami z Ukrainy, aby dalej wypracowywać y, postulaty i walczyć o to, aby głos ukraiński rozpowszechniał się w całej Europie. Na tym nam w tym momencie zależy, aby w końcu Ukraińcy mogli dojść do głosu, żeby ich postulaty zostały wybrzm- żeby wybrzmiały, żeby zostały usłyszane. I jako Młodzi Razem wraz z młodzieżówkami lewicowymi z Finlandii, ze Szwecji, Norwegii i Islandii nie zgadzamy się na to, aby negocjacje wyglądały tak, jak chce tego administracja Trumpa.
Od ponad trzech lat jako Partia Razem, jako Młodzi Razem, jako nasi nordyccy przyjaciele, jako socjalny ruch z Ukrainy mówimy konsekwentnie. Warunkiem bezpieczeństwa naszej części Europy jest sprawiedliwy pokój. Sprawiedliwy pokój to taki, który nie może dziać się ponad głowami Ukraińców, który nie może dziać się kosztem ukraińskich ziem, ale także taki, który jest w interesie Ukraińców. Bo nie możemy potwierdzić tego, co mówi Putin, że celem Zachodu jest kolonizacja Ukrainy i, i ekstrakcja jej bogactw. A to w tym momencie proponuje Donald Trump. Jeżeli pokój nie będzie w interesie Ukraińców, Ukraina nie będzie stabilnym, suwerennym państwem i będzie także podatna na, na wrogie wpływy ze strony Rosji. Więc potrzebujemy sprawiedliwego, sprawiedliwego pokoju, nie robionego ponad głowami Ukraińców i taki, który będzie w interesie ukraińskiego społeczeństwa, a nie zachodnich korporacji czy miejscowych oligarchów.
Jeśli jeszcze mogę dodać, To w obliczu szaleństwa prezydenta Donalda Trumpa, jego pomysłów różnych, przeróżnych i lansowaniu się wielu posłów prawicy z Polski i wielu zagrań- i wielu innych państw na ideach Donalda Trumpa, jedynym stanowiskiem, które wyraża polską rację, sta- polską rację stanu, jaką jest bezpieczeństwo i stabilność regionu, głównie Europy Środkowo-Wschodniej, jest właśnie to stanowisko, które zaprezentowaliśmy, które jest już teraz dostępne na naszych mediach społecznościowych, na Instagramie, Facebooku i Twitterze. Można się tam z nim zapoznać w polskiej wersji językowej, angielskiej, ukraińskiej i w językach naszych partnerów.
Dziękujemy bardzo.